Usiądźcie. Chciałem króciutko podzielić się takim wspomnieniem, refleksją, bo kiedy słyszałem, słuchałem właśnie słowa, jak pastor mówił na temat uzdrawiania i myślałem sobie o sobie właśnie, kiedy y, ja y, kiedyś byłem bardzo silnym człowiekiem, sprawnym, zabiegałem o to od osiemnastu lat, ćwiczyłem i y, miałem bardzo dużo siły. I stało się tak, że zachorowałem, zaczął mi boleć kręgosłup gdzieś tutaj w tym miejscu, w lędźwiach. Chodziłem do lekarza i lekarka dwa lata leczyła mnie na zapalenie korzonków nerwowych. I dawała mi taki mydokalm do łykania i różne inne rzeczy, które mi, a ja pracowałem ciężko i mi to przeszkadzało. Doszło do tego w sumie, że y, poszedłem po dwóch latach takiego leczenia, skierowała, już była bezradna, skierowała mnie do specjalistycznej y, przychodni w, w kombinacie. To było w osiemdziesiątym drugim roku. Ja tam poszedłem po prześwietleniu i badaniach. Lekarz powiedział, wie pan, no, przyszedł pan o wiele za późno, ma pan tak y, zniszczony kręgosłup, takie są zwyrodnienia, że od tej chwili może być tylko gorzej. Już nic panu nie pomoże. Może być tylko gorzej, wiecie, czterdzieści lat, tyle zabiegania o to zdrowie od osiemnastu lat, tyle pracy nad sobą, bo chciałem być do, do późnej starości taki sprawny, bo takie zachęcające były te pisma, na które, których tam wierzyłem. I tak życie mi się załamało, a w tym momencie, jak ja u niego byłem, mówi, że może być gorzej, a ja wtedy mogłem, znaczy wcześniej przed chorobą sto kilo dla mnie to nie było żadnym problemem, żeby tam gdzieś wziąć, podnieść czy wstawić. Yy, jakieś sporty, inne rzeczy, a w tym momencie, kiedy byłem u lekarza, dwulitrowy czajnik z kuchenki musiałem brać dwoma rękami, żeby go postawić na stole. I, i rower z piwnicy nie mogłem wyprowadzić do góry, żeby sobie przejechać, więc taka była moja słabość wtedy, nie siła. I on mówi, że może być jeszcze gorzej, więc ja sobie nie wyobrażałem, jak może być gorzej już. Przy tym były cierpienia, niespane noce, z łóżka się nieraz musiałem stoczyć, bo nie dałem rady wstać. Taki był mój stan. No i potem się nawróciłem. Za dwa lata. To było jeszcze jeżdżenie do znachorów, do różnych lekarzy, jakichkolwiek, co słyszałem, to wszystko stosowałem. Chciałem, ćwiczyłem wbrew temu, co mnie bolało, bo wierzyłem, że, bo chciałem na bar, naprawdę być zdrowy. I w osiemdziesiątym czwartym roku się nawróciłem i zacząłem chodzić do takiego zboru, do Betlejem. Tam słyszałem o uzdrowieniach, słyszałem kazania i niektórzy mi proponowali, nawet ci, którzy mi świadczyli, mówią, Bóg może cię uzdrowić, ale ja yy, byłem zablokowany. Myślę, ja już wykorzystałem wszystkie możliwości. Po drugie, jaki ja byłem grzeszny, za co Bóg by mnie uzdrawiać, nie? To też była blokada, te moje doświadczenia.
I po jakimś czasie, po roku, po roku moja wiara wzrosła i taki młody student, on studiował u nas z Zimbabwe, James Jacob, pamiętacie go? I on, on tak mówił, trzy dni będzie wykładał o uzdrowieniu i przyjdźcie. I ja zacząłem wtedy czytać i wtedy zrozumiałem to tak, jak dziś pastor mówił, że Bóg jest lekarzem, On może mnie uzdrowić, On pewnie chce mnie też uzdrowić, tylko jak ja nie chcę, no to nie może nic zrobić, prawda? I że nie jest przeszkodą mój stan, moja wiedza, moja wiara, tylko wola Boża. Pomyślałem, ja wyjdę, bo to na, na trzeci dzień tych wykładów miało być modlitwa. I wyszedłem. I on tylko stanął i mnie zapytał, patrzył mi w oczy, czy ty wierzysz, że Jezus Chrystus może cię dzisiaj uzdrowić? A ja mu powiedziałem, wierzę. Właśnie moja wiara w tym momencie wzrosła do tego poziomu. I nastąpiło uzdrowienie niegwałtowne. Po trzech dniach wstałem, przyszedłem tylko, wróciłem w wielkim pokoju do domu. Po trzech dniach wstałem i czegoś mi brakowało. Chodziłem po pokoju rano, bo zawsze zaczynałem od powolnych ruchów, od ćwiczeń i nagle czegoś mi brakowało. Myślę, coś nie mam w domu, a to brakowało mi tego bólu. No i, i wiecie, i, i dzisiaj, dzisiaj i, i, tu widzicie, że ruszam się dość sprawnie, poza tym chodzę jeszcze po górach, pływam, jeżdżę rowerem, teraz na biegówkach sobie ganiam. Także to minęło od osiemdziesiąt, dwadzieścia jeden lat. A jeszcze myślałem o czymś innym. W osiemdziesiątym czwartym roku zobaczyłem tam jakiś guzek i, i myślę sobie, pójdę do lekarza, co to się dzieje. A on mówi przepuklina. A ja byłem pewny, że ja w życiu przepukliny na cokolwiek mogę zachorować, ale na przepuklinę nie. Bo zawsze ćwiczyłem, żeby mieć mięśnie brzucha, żeby nie, nie lubię, żeby nosić tę walizkę z przodu i, i po prostu zawsze o to dbałem, nie? Ćwiczyłem, nawet jak mi się nie chciało, to ćwiczyłem. I myślę, mnie nigdy nie, nie, nie grozi przepuklina, bo słyszałem też, że w starszym wieku, bo ja tu mam pancerz. I, i, i nagle okazało się, że pancerz pękł, nie? Dlaczego? No i on powiedział, że to normalne w wieku, w starszym wieku u mężczyzn to się dzieje, że się rozstępuje tkanka w tym miejscu, w pachwinie i trzeba ją tak na zakładkę zaszyć, naciągnąć. I to jest taki zabieg. Zaszywa się, ona się zrasta. Potem najczęściej po drugiej stronie pęka, bo jest naciągnięte, znów się zaszywa i już jak to się zrośnie, to już potem się z tym żyje. No i teraz mówiąc o tym, czy ja mam wiarę w uzdrowienie, mam. Ale to, co powiedział pastor, służba zdrowia, lekarze, to jest dar od Boga.
Teraz ja myślę, czy ja mam teraz co? Ja jestem wierzący, to nie będę szedł do lekarza, tylko powiem, Panie, ja mam wiarę, uzdrowiłeś mnie, ja wierzę, niech bez zabiegu chirurgicznego to ta, ta tkanka najdzie na siebie, albo niech się u mnie zrośnie. Jeżeli u milionów ludzi się nie zrasta i Bóg dał lekarzy i dał środki do tego, że mogą to zrobić i robią to już od wielu lat i nie jest to jakieś niebezpieczne, to po prostu pomodliłem się i poddałem się operacji. Modliłem się tylko o Boże kierownictwo nad lekarzami, żeby Bóg prowadził ich rękę, bo On jest lekarz. I, i właśnie ta ochrona była. To było też Boże uzdrowienie, Boża pomoc, Boża opieka. Jeszcze jak Boża jest opieka, jak działa Boża opieka, kiedy idziemy do szpitala, bo my się poddać ludziom, których Bóg uzdolnił, prawda, do, do, do usługiwania. Był taki niedawny przypadek, pewna osoba z naszego zboru miała urodzić dziecko i poszła do szpitala żeromskiego. No i tam jakieś niezbyt była zadowolona, jej matka, akurat wychodziliśmy ze zboru, spotkała Kasię i mówi, no już niedługo rodzisz moją synową, to błagam cię, wszędzie idź, tylko nie do Żeromskiego. Ja się będę modliła, niech Bóg cię zachowa, żebyś nie poszła do Żeromskiego, bo to jest najgorszy szpital. A Kasia chodziła tam na te nauki przed, przedurodzeniowe, właściwie tylko na jednej była i po prostu już tam była zarejestrowana i ze spokojem, a modliliśmy się, żeby we właściwym miejscu i, i urodziła i żeby Bóg miał nad tym ochronę. I poszła tam i wszystko było pięknie. Jak wychodziła, powiedziała, nie wyobrażam sobie, żeby opieka mogła być jeszcze lepsza niż ja tam miałem. Niż ja tam miałam. Widzicie? Polecić Bogu, oczekiwać od Boga opieki albo iść o własnych siłach. Ja od Boga zawsze oczekuję. Kiedy idę do lekarza, to modlę się, żeby Pan dał mu wiedzę. Kiedy poddaję się zabiegowi, to żeby Pan kierował tymi rękami. A wy jak? Zastanówcie się, co lepiej.